Witam w nowym projekcie na moim kanale, tym razem z gry Testament Sherlocka Holmesa. Ym, I to jest gra, którą nagrywam na konsoli. I jest to też taki wyjątkowy projekt dla mnie, ponieważ tej gry nie znam jeszcze. To jest moje pierwsze przejście, także będę pewnie popełniał błędy, może nawet dużo, bo gry na myślenie bywają ciężkie, ale myślę, że sobie poradzimy. Tak, i nie chcę tutaj, jeśli są tutaj jakieś możliwości dobrych, złych zakończeń, to <clears throat> zaakceptuję też złe zakończenie, ponieważ nie wiem, jak e, zrobić wszystko, żeby było najlepiej, więc po prostu będziemy grać tak, tak jak się gra pierwszy, za pierwszym razem. <laughs> No, dobra, zaczynamy grę. Nowa historia.
Yeehaw! Yeehaw! Ow! La la la. Ow! Ah! What's this? No. Ba ba. Boop boop. La la la. Ah! Ooh.
Oj, zepsuł go. <laughs>
Oh, look! It's a book!
O, myślałem, że te dzieci nie umieją mówić.
Maybe it's a book about pirates with a treasure map. No, I don't think so. I wish that I had seen through all your lies. Oh, start from the beginning, not the middle. And so I decided to pick up my pen to relate the most disturbing episode of my life thus far.
It all began early one morning in eighteen ninety-eight, when Sherlock Holmes invited me to accompany him on a visit to the Marquis of Conyngham.
Watson, my dear fellow, we can now go and inform the Marquis that we have found the Samoan necklace, and very much faster than Inspector Baines, too, which pleases me.
Have you really solved the theft, Holmes? And so quickly?
I have indeed, Watson, and believe me, it was completely unnecessary to spread out all over London, as our friend Baines thought was best. He likes to boast that his methods are equal to mine, but once again the outcome has contradicted him.
After all these years of accompanying you upon your investigations, I thought that by now I should be reasonably capable of following your train of thought. But in this particular case, I must admit that I don't understand anything at all.
Ah, you see, but you do not observe, Watson. There lies the difference. It is a matter of course.
A matter of course. In the middle of the night, when everyone is fast asleep, the service bell within that room rings out and alerts the servants. They dress quickly and come running. But the door is locked and there is a strong smell of burning from within. A few seconds later, the master of the house himself, the robbed Marchioness's husband, the Marquis of Conyngham, arrives and unlocks the door using the sole key. A fire has started inside the room, but they have managed to arrive in time to put it out. It is at that moment that the Marquis realizes that the famous Samoan necklace, which had been safe within its glass cabinet only a few hours earlier, has now disappeared.
In order to explain, let us confirm my theory before the arrival of Inspector Baines.
O, już możemy sterować. E, czyli zaginął nam jakiś, jakaś błyskotka. Zawsze jak się obracam, to jakiś dziwny dźwięk jest. Okej.
Popatrz na rozbitą gablotkę i użyj X. No dobra. O, się lupa taka pojawiła.
This window was cut with a diamond. A clean, discreet piece of work. This is where the necklace was.
See how tiny the hole is, and not one fingerprint upon the window.
W interakcję wchodzisz używając X. Po zbadaniu wskazówki ikona stanie się zielona. Przesuń Sherlocka Holmesa w pobliżu lewego okna, by zobaczyć dwie ikony wskazówek jednocześnie. Dobra. Czyli jak jest zielone, to jest zbadane, czyli nie ma sensu tego drugi raz klikać.
This window was cut.
See how tiny...
Tak, o i można pomijać dialogi, bardzo fajnie. <laughs> Z Watsonem nie da się pogadać. Dobra, wycięte diamentem otwór, co to znaczy, nie wiem. <laughs> Ciekawe, czy można chodzić szybciej. Tak, mamy dwie lupy teraz. Aby wejść w wielostrefowy tryb badania, naciśnij krzyżyk. Tak, to chyba nie powinienem mówić X. Możesz przeskakiwać kursorem między przedmiotami używając L-ki. Popatrz teraz na obie wskazówki. No nie wiem, um-, umiem się tylko obracać w ten sposób, co mi tu powiedzieli. Aha, dobra, trzeba najpierw kliknąć. No to zobaczmy najpierw na górze.
A mark undoubtedly made by a diamond. Someone tried to cut the glass, but he was interrupted.
Therefore, the thief tried to escape through the window, but he was interrupted.
Albo złodziej chciał, żebyśmy tak pomyśleli. Hmm.
All the windows are locked. They've not been forced.
Podejdź do kominka. Na szkle powiększającym powinna pojawić się ikona dłoni. Weź przedmiot naciskając krzyżyk. Dobra, faktycznie mamy lupę jakąś. Okej, pojawiło się w prawym górnym rogu. Zawsze możesz zbadać lub aktywować dowolny prze-, z przedmiotów w ekwipunku naciskając krzyżyk. O, mamy też scyzoryk i zapałki w ekwipunku. Yy, można wziąć i przestawić. A mówiłeś, że można też obejrzeć? Czy nie? Nie można obejrzeć. No dobra. Ym. O! A, tutaj mamy dialogi zapisane wszystkie. Można się cofnąć. Ale wolno strasznie się przewija.
Mm, tutaj nie wiem, co to za zakładki jeszcze. To menu jest niedostępne. Dziedzictwo. Chyba jakieś, jakieś tutaj osiągnięcia są. W pobliżu pianina na podłodze leżą partytury. Możesz aktywować przedmiot, wybierając go w ekwipunku lub też bezpośrednio w grze, używając L jeden, L jeden. Użyj szkła powiększającego na partyturach w pobliżu pianina.
I need something.
A, w ten sposób, dobra. Trzeba lupę,
Let us examine the crumpled scores that have fallen off the piano.
trzeba lupę trzymać w ręce. Mamy jakieś instrukcje. Albo i nie mamy. O, tu jest jakiś odcisk dłoni.
These sooty prints were left by a tiny hand.
I don't understand why these music scores are covered with soot.
A i to wszystko. Tylko tyle do zobaczenia. Aby przejść do widoku pierwszej osoby lub zmienić kamerę, naciśnij O. O, można też chodzić z pierwszej osoby. Hmm, może tak lepiej. Aby postać poruszała się szybciej, przytrzymaj R dwa. <laughs> No dobra. Naciskając L dwa aktywujesz szósty zmysł Sherlocka Holmesa. Pokazuje on nieodkryte jeszcze wskazówki. O, fajnie. Możesz teraz poszukać innych wskazówek w pokoju. Nie wiem, czy powinienem używać takiego ułatwienia.
Not very well kept, this aquarium. I can see a dead fish floating on the surface.
Mm. No, kliknij to.
A candle. It must have fallen from the chandelier.
Dobra. Tu na stole coś.
These documents are not very interesting, even though they're addressed to the Minister of Maritime Affairs.
The Marquis himself.
Hmm. Może sobie utrudnię grę i nie będę używał tego zmysłu, szóstego zmysłu.
All the windows are locked. They've not been forced.
Hmm. A jak to wygląda z tej perspektywy? O, też. Tak. Tak samo w sumie. O! Po samouczku się pojawiło dużo więcej rzeczy do, do obejrzenia.
The chest wasn't opened. The necklace wasn't in it.
Okej.
The fire started here, just beneath the bell pull.
Whoever pulled the cord would have had his feet in the fire, unless it was pulled before the fire started.
A do czego w ogóle ten sznur służy?
The fire started here, just beneath the bell pull.
Whoever pulled the cord would have had his feet in the fire, unless it was pulled before the fire started.
Dobra, dobra. Dzwonka? Ja tu nie widzę żadnego dzwonka. Hmm.
Strange. There are some objects here that have been knocked over.
Dużo świec wszędzie.
Heading towards his chosen escape route, probably the window, the thief knocked over the stool, which then caught fire.
But why didn't he try to put the fire out at once?
Czyli co, z- zabrał ten... to coś. Nie pamiętam, co to było. I wszedł tędy do okna. I przewrócił tutaj coś i się zrobił pożar. No dobra.
Footprints! You are not going to get on your knees to examine them.
There is no need. It is soot. The servants must have trodden in it while they were putting out the fire.
I, i tak już podeptaliśmy, więc w sumie nie powinno być tu żadnych śladów ważnych. Z Watsonem można pogadać. Drzwi chyba wyjść można.
This draft screen makes an ideal hiding place.
As the theft was committed at night, I conclude that the thief hid himself behind the draught screen and waited until he was alone in the room.
Ale zmyślna kryjówka. <laughs>
Strange, there aren't any prints, yet I'm sure that the thief hid here.
Czy to cytrynka sobie tu rośnie? Mm. No tak, schował się z jakimś parawanem. Nikt go nie zauważył.
What do you think, Holmes?
Let us search the room before the police get here. We might throw some light onto all this.
What do you think, Holmes?
Let us...
Mhm. No ale chyba wszystko już zobaczyliśmy.
When the servants arrived at the door, having been alerted by the bell, they saw evidence of the theft and the fire, but they didn't see the thief.
This door is very hard to force. The Marquis is the only person to have the key. The thief could not get out through here until eventually, when the door was opened by the servants.
Ah, Mister Holmes, you're already here.
Good morning, Inspector. You've arrived just in time.
Ha ha! Scotland Yard arrives like the cavalry, always in the nick of time. Ah, but I know that satisfied expression, Mister Holmes. Have you already solved the case?
It's possible.
We have retraced the thief's rather unusual footsteps. He is a true acrobat. But what I cannot understand is that when the servants entered the room, there was no one to be seen. An acrobat, perhaps, but an invisible one? <laughs> I do not think so.
The only explanation is that the thief escaped before the servants arrived. I don't know how, but there is no other way.
Half a point for the doctor, nil for the inspector.
I am pleased to see that you find the situation amusing, Mister Holmes. Very well, then. Explain.
Doctor Watson was correct when he mentioned acrobatics, but he is mistaken about the nature of the acrobat. As for you, Baines, you're quite incorrect, as the thief was in the room when the servants entered.
Explain, for heaven's sake, Mister Holmes.
Watson, how could a thief be missed in the middle of eight men?
I don't know. Because he is very small? Stop teasing us, Holmes.
Exactly, because he is small, small and remarkably agile.
You're thinking of a monkey?
And a trained monkey at that, without a doubt, a Leontopithecus rosalia from Central America. The animal had been hidden inside the room for several hours, calmly awaiting the signal from his master. Once night had fallen and the room was empty, a high-frequency whistle alerted the monkey that it was time to begin the procedure for which he had been trained. The monkey emerged from his hiding place and used the point of a diamond to open the glass cabinet and steal the necklace. He headed across to the window by the chimney, but knocked over the stool, which in turn knocked aside the fire guard and started the fire. The frightened monkey jumped from the chimney by swinging from the bell pull, thus alerting the house servants. He then went to the window and began to use his diamond to cut a hole, but was interrupted by the staff trying to gain entry via the door, and he panicked again. He ran across the piano, scattering the music scores onto the floor, before hiding inside the chandelier, knocking over a candle. Finally, the servants and the Marquis entered the room, leaving the door open while they put out the fire. It was during the confusion that our agile little thief made his escape through the doorway. As simple as that.
A brilliant explanation. Bravo, Holmes!
And the necklace?
I can see it from here, my friends. It's right in front of us.
We have searched the room from top to bottom, Holmes. How were we unable to find it?
Because we paid insufficient attention to the only victim of this affair.
What victim? No one is dead.
Yes, Watson, a poor goldfish whose destiny was to die, crushed by one of the most precious necklaces in England.
The aquarium is just beneath the chandelier, I understand.
The little monkey had likely hung the necklace around its neck and lost it when he leapt from the chandelier. The jewels fell into the aquarium, where they remain now. Marquis, here is your necklace, intact, just a little wet.
Mister Holmes, this brilliant demonstration does credit to your reputation.
Thank you so much, Marquis. Do you wish to verify the authenticity of your jewel?
No, I recognize it. I have spent many hours admiring it, you know.
Good. I will return it to its box and...
Inspector, a bank has just been held up. You must follow me at once. Orders of Scotland Yard.
What times.
Sirs, duty calls. My regards, Marquis, and well done again, Mister Holmes.
There, the necklace is in its box. We've lost enough time here. Let's go home, Watson.
Ah, very well, as you wish. A good day to you, Marquis.
With pleasure, gentlemen. And once again, thank you.
No i pierwsza sprawa rozwiązana. Chyba. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej.
This morning's newspaper. Holmes, have you read this article about you?
No, Watson, not yet, and I won't have time to.
Read it before you leave. It's outrageous.
If you insist.
Okej. Dobra. Um... Nie. Chciałem zobaczyć wskazówki. W sensie... Hmm. O, mogę coś dziwnego robić. No dobra. Może później to zobaczymy. O! Nawet za oknem widać ludzi. Jaka dbałość o szczegóły. Proszę bardzo. Dobra, przeczytajmy tę gazetę.
Read the paper, Holmes.
Wrzesień tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku, gazeta Globe Explorer. <clears throat> Sherlock Holmes w domu markizy Conyngham.
Fiasko śledztwa. Ceniony detektyw Sherlock Holmes został wczoraj zaproszony do rezydencji markizy Conyngham, aby wyjawił swe wnioski związane ze śledztwem prowadzonym po zaginięciu bezcennego samoańskiego naszyjnika. Należy przypomnieć, iż dama wezwała detektywa, gdy policja wydawała się speszona niezwykłymi okolicznościami towarzy- do-, towarzyszącymi kradzieży. Nic dziwnego, bowiem cenna biżuteria zniknęła, gdy drzwi do pomieszczenia, w którym ją przechowywano, były zamknięte. Alarm wszczęła służba, powiadomiona dzwonkiem przywołującym pokojówki, który odezwał się w nocy. Kiedy markiz, jedyna osoba dysponująca kluczem, otworzył drzwi, wszyscy rzucili się do środka, by ugasić szalejący tam pożar. Dopiero później zauważono, że, taj- że naszyjnik w tajemniczy sposób zniknął. Najbardziej zaskakujący jest fakt, iż w pomieszczeniu nie natrafiono na złodzieja, a wszystkie wyjścia były zamknięte. Pan Holmes jak zwykle rozwiązał sprawę w mgnieniu oka i klejnot odzyskano. Nie zamierzam tracić czasu na rozmaite hipotezy starające się wyjaśnić, w jaki sposób naszyjnik zaginął, wolę bowiem skierować uwagę szanownych czytelników na najświeższy i zaskakujący zwrot akcji w tej sprawie. Po odejściu Sherlocka Holmesa, który osobiście złożył naszyjnik w sejfie, markiz zauważył, iż klejnot jest jedynie mierną kopią oryginału. Nie zapominajmy, że samoański naszyjnik, choć prosty i pozbawiony zdobień, jest wyjątkowy dzięki umieszczonym w nim rzadkim perłom. Konkretnie zaś perłom, które spotkać można jedynie w małej części laguny na archipelagu Samoa. Ich wyjątkową jakość naukowcy przypisują silnie zagęszczonym kryształom aragonitu, z którego są zbudowane. Bezcenny naszyjnik, przywieziony tutaj na początku wieku przez lorda Fentona Arwicka, dziadka markizy oraz wybitnego badacza, powinien stanowić część posagu jej córki na ślub z księciem Newcastle. Zamierzam więc zadać proste pytanie. Czyż nie powinniśmy, zachowując całą bezstronność, zastanowić się, czy przypadkiem naszyjnik nie został celowo zamieniony na falsyfikat przez samego pana Holmesa? Jestem świadom, drodzy czytelnicy, iż brutalność tego pytania, pozbawionego jakichkolwiek uprzedzeń, może z pewnością zszokować wielu z was. Jednak fakty pozostają faktami, nasze zaś myśli i osądy nie powinny być mylone z szacunkiem, jaki wszyscy żywimy wobec znanego detektywa. Nie pierwszy raz Globe Explorer ogłasza, e, zgłasza swoje obiekcje co do metod Sherlocka Holmesa. Wystarczy tu przypomnieć nasze własne śledztwo dotyczące ucieczki Arsena Lupina, Francuza, który ze złośliwą przyjemnością zszargał wizerunek naszej rodziny królewskiej i który szczęśliwym zbiegiem okoliczności zdołał wymknąć się panu Holmesowi.
Nie wahaliśmy się wówczas rozważać cichego współdziałania ze strony wyżej wymienionego. Dla osób znających pana Holmesa nie jest tajemnicą, że w swym zachowaniu częściej wykorzystuje on okoliczności i błyskotliwe, błyskotliwie zawłaszcza sukcesy innych, niż altruistycznie broni prawa. Chciałbym skierować uwagę naszych czytelników na sugestię, iż opis owego dżentelmena, jaki jego przyjaciel doktor John Watson przekazuje w swych opowiadaniach, jest zdecydowanie daleki od prawdy. W rzeczywistości cechuje się on szyderstwem, pogardą, wyniosłością oraz nieprzyjaznym stosunkiem do policji, zwłaszcza do inspektora Bainesa, zastępującego inspektora Lestrada, który przebywa obecnie na urlopie zdrowotnym. Wiadomo też, że nałogowo nadużywa narkotyków, takich jak heroina i kokaina. Właśnie dlatego, drodzy czytelnicy, warto jest odsunąć na bok dobrą reputację Sherlocka Holmesa, aby uformować obiektywną opinię i zadać naglące pytania. Czy odnaleziony przez Holmesa naszyjnik był już falsyfikatem? Jeśli tak było, to dlaczego o tym nie wspomniał i nalegał, że sam odłoży go z powrotem do sejfu? Czy detektyw miał jakiś własny, podejrzany interes w tej sprawie? A może jest to przypadek zwykłego oszustwa, mający na celu kradzież wyjątkowego samoańskiego naszyjnika? To wy, drodzy czytelnicy, powinniście wyrobić sobie własną opinię. Możecie jednak liczyć na to, iż wasz pokorny sługa nie będzie ustawał w ujawnianiu opinii publicznej, wątpliwych metod oraz motywacji tego, którego w przyszłości nie będę wahał się nazywać Sherlockiem Holmesem oszustem. Ciąg dalszy nastąpi. O'Farrelly. Uznano rodowód księcia Woodville'a. A to chyba jest nowy artykuł. Dobra, króciutki, ale nas obsmarowali. No, niech tylko spotkamy tego O'Farrelly'a. Temu złoimy skórę za takie kłamstwa. Dobra. Uznano rodowód księcia Woodville'a. Komisja Lordów powołana w celu weryfikacji roszczeń księcia Woodville'a upowszechniła wczoraj wieczorem swe ustalenia. Nie jest zaskoczeniem, że tytuł księcia został potwierdzony. Jak sugerowały plotki, w obliczu nieprzychylnej opinii komisji książę zrezygnowałby z wszelkich roszczeń dziedzictwa zgłaszanym wobec obecnej rodziny królewskiej, a także z działalności politycznej. Liczący obecnie dwadzieścia osiem lat młodzieniec studiował na Oksfordzie na Wydziale Historii i Prawa oraz posiada dyplom z filozofii. Większą część dzieciństwa spędził we Francji, gdzie nabył znaczną wiedzę na temat sztuki kulinarnej. Tym, którzy mogą uważać to za przeszkodę w jego wtopieniu się w brytyjską klasę wyższą, Pragnę przypomnieć, iż książę doskonale spisuje się również na boisku do polo, a także pięknie gra na dudach. Należy ponadto dodać, iż ostatnio zaangażował się aktywnie w działalność dobroczynną i pomoc dla ubogich. J B Good. Dobra, nie wiem, czy to jest ważne. Hmm, zobaczymy. O, można teraz przeglądać te pozostałe zakładki. A, tak, tutaj mamy to. Aha, tutaj będą gazety i być może jakieś inne dokumenty. Tutaj pewnie wskazówki. Tutaj na, dalej nie wiadomo.
Prince Woodville, French culinary expert and bagpipe player, might be our next king. That's not so shocking, my dear fellow.
You know exactly to which article I'm referring, Holmes. How can Farley dare to tarnish your reputation like that?
You know, Watson, that wherever glory walks, jealousy is bound to follow. As for the forgery of the necklace, I suspect that we shall soon be enlightened in this regard. Come in, Inspector Baines, the door's open.
<laughs> Okej.
Ah, Mister Holmes, how did you know I was here?
You are one of our rare visitors who avoids the second to last step of the stairs, which creaks dreadfully. And if I add the clinking of the handcuffs at your belt, to what do we owe the pleasure of your visit, Inspector?
Have you read that rag?
No tak, mamy podsłuchiwacza tutaj. I mamy koło dialogowe. Kalumnie, nie wiem, co to są kalumnie. Już pierwszy wybór dialogu, już trudne słowo.
Inspector, can you explain this slander? Has the necklace of the Samoas really been replaced by a fake?
I don't know how the reporter got hold of the information, but it's true. About the necklace, of course. I wouldn't permit myself to question the integrity and honesty of Mister Holmes.
The necklace is a forgery? Impossible! I saw the Marquis authenticate it before my very eyes, before Holmes returned it to its place.
Mister Holmes, the Marquis believes Osmond Farley's theory. I shouldn't be surprised if the reporter isn't behind all this slander about you. He's a freelancer, well known for his explosive and subjective articles. In any case, the Marquis assures us that you were the last person to have the necklace in your hands.
Let's return to the Marquis's house, Holmes. I'm sure that we'll have no trouble in taking apart this theory.
It is unnecessary. Such allegations collapse on their own, like one of Missus Hudson's soufflés. Let us leave the police to solve this problem and turn our attention to the matters in hand.
Perhaps you are right, Holmes.